Wymiana, handel, transakcje wymagają zaufania. Zaufanie budujemy w oparciu o znajomość. Lubimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia, kiedy czekamy na nasze pieniądze lub na nasz towar po transakcji. Dlatego banki, kiedy historycznie stanęły w tle wymiany handlowej, musiały de facto zostać zaufanymi dostawcami tożsamości. Ale czy to dobrze? Czy to dobrze, że instytucja nastawiona na zysk wyręcza w tej dziedzinie państwo? W świecie, w którym coraz więcej oddajemy naszej prywatności, intymności na rzecz banków, nowoczesnych technologii, które chcą wiedzieć coraz więcej od nas, o nas i o naszych zwyczajach, czy te rzeczy nie stają się dla nas groźne? Gdzie jest granica odpowiedzialności pomiędzy państwem a bankiem w zakresie potwierdzania naszej tożsamości? Czy powinniśmy się bać? Może wcale. Zapraszam Państwa na konferencję Asseco Banking Forum dziesiątego października w hotelu Westin w Warszawie. Wszystkie te pytania postaramy zadać się naszym panelistom z sektora bankowego. Tożsamość cyfrowa. Czy bank na pewno wie, że ja to ja? Zapraszam Państwa.